Siema, siema, z okazji, że jest tutaj nasze logo, chciałbym zaprosić do oficjalnego klubu graczy z Polski, Xbox PC. Film, jak dołączyć do naszego klubu, jest już na naszym kanale, kanał reklamuje nasz klub. Zapraszamy do wspólnej gry, gramy we wszystkie gry i dołączyć może do nas każdy. Wbijaj na forum i dziel się z nami swoimi screenami lub ujęciami z gier. Jest już nas ponad 1400 osób, dzięki. Po tym przygłupim wstępie, jak w każdym filmiku, chciałbym zaprosić Was na małą recenzję gry Outriders, która 1 kwietnia weszła do Game Passa. Bardzo podoba mi się ta gra z tego względu, że jest w Game Passie i jest też polską grą. Mam nadzieję, że po tym filmie również się nią zainteresujecie i równie tak jak ja ją docenicie. Zapraszam do oglądania.
Dzisiaj posmakujemy zwycięstwa! Potężny, nowy Altered jest z nami! Razem ich rozjebiemy!
Hola hola, kurwa, tutaj trochę zabrnąłem. Ja powiedziałem, że to jest recenzja poradnik, czy kurde coś takiego. A to żadna recenzja, żaden poradnik nie będzie. Tutaj będą takie podsumowanie, co mi się podoba w tej grze. TV Gry zjechało tą grę wcześniej, przed premierą. Przed premierą i przed wejściem do Game Passu. W sumie w Game Passie była jeszcze w dniu premiery, ale o co mi chodzi? Myślałem po prostu, że ta gra będzie turbo cienka, nie? Przez TV Gry.
Nic ci nie będzie?
Ale co się okazało? Gra jest naprawdę super, tak jak przed chwilą widzieliście. Doprowadzenie do questa, masz taką linkę. To mi się strasznie podoba. Nie trzeba się nigdzie kręcić, tylko zaznaczasz questa, <clears throat> strzelasz tą strzałką do góry na padzie i automatycznie pokazuje ci drogę na ziemi w postaci właśnie takiej nitki. No po prostu w którą stronę masz iść, nie? Super fajna sprawa. To lubię w grach, szczególnie jeszcze tego typu, gdzie tam trzeba dużo łazić. Tutaj macie skrzynkę na broń, takich skrzynek jest pełno, po każdym tam etapie powiedzmy, albo w trakcie etapu możecie sobie uzupełnić amunicję. Tutaj te drzwi, ten wykrzyknik oznacza to, że jest tutaj taki specjalny obszar ze specjalną misją, która jest prawdopodobnie poboczna. I musicie wejść na ten obszar i najczęściej kończy się to w taki sposób, że po prostu musicie wyczyścić cały obszar z przeciwników, którzy się na nim znajdują. I misja jest zakończona, exp jest przyjęty. Można gdzieś tam tą misję oddać. Tutaj macie, o, możecie sobie zebrać żelazo. <clears throat> To jest właśnie taki troszeczkę, może nie crafting, tylko zbieractwo. A samo żelazo oczywiście jest potrzebne do craftingu. Co urzekło mnie w tej grze, to jest też historia, która była... Nie jest drętwa i lokalizacja nie przeszkadza. Polska.
No dla mnie nie przeszkadza, przynajmniej dla mnie. Nie wiem, czy jestem taki jakby troszeczkę wygłodniały tego polskiego dubbingu w grach. Bardzo dawno nie grałem w grę z polskim dubbingiem, grałem w Cyberpunka, ale tam nie było dubbingu, bo niestety na zachodniej stronie Europy <clears throat> no nie ma tej opcji polskich dialogów. Nie wiem dlaczego tak wydali grę. Tak, lokalizacja jest spoko, historia jest spoko, no totalnie, moim zdaniem. Walka jest super miodna. To jest to, co trzyma mnie przy tej grze. Strzelanie w tej grze jest naprawdę super. Questy są dynamiczne, nie nudzą się, mimo tego, że to jest dużo właśnie takich, mimo tego, że jest dużo zamkniętej przestrzeni, to gra jest spójna ze swoją historią, z tempem gry. Można naprawdę bardzo się zdziwić, kurczę, nie? Po tym materiale TV gry, bo oni już tam spekulowali, że ta gra na wejściu będzie w Game Passie, dlatego że jest taka strasznie słaba i sobie nie poradzi bez Game Passa. Gówno prawda, chłopaki. Gówno prawda, chłopaki, powiem więcej, sorry, na tym ujęciu akurat nie ma audio, ale to jest walka z bossem. Ale co chciałem dokończyć, moją wcześniejszą myśl. Gówno prawda, chłopaki, i najgorsze jest to, kurwa, że dalej nawet po premierze wyszedł filmik, <clears throat> w którym gadacie, że 6,5 gierka, że wszyscy ją ogrywają. No, nie wiem jak wy, ale dla mnie gierka, która jest za darmo na moją ulubioną platformę i jest w miarę dobra, już uzyskuje grę 6,5. Także nie wiem, do czego wy w tym TV gry pijecie, bo gra naprawdę jest dobra i jest też dobra z tego względu, że nie było aż tak wielu problemów na premierę. Nie było takich momentów, w którym ta gra była <clears throat> jakaś zepsuta, czy coś w tym stylu. Nikt nie miał takiego wrażenia, nie powstał taki mit na temat tej gry. Także wasze 6 na 5, no trochę kole w oczy. Szczerze wam powiem. Ale już wracając do samego filmu i co się na filmie dzieje. W tym momencie tutaj była walka z takim bossem, to jest coś na wzór wiedźmińskich zleceń. Dostajesz jakiegoś tam mocniejszego mobka, którego musisz zabić na mapie, to nie jest otwarty świat, on ma swój rejon, w którym jest, ale przyjmujesz questa, później musisz oddać tego questa u ziomala, który się tym zajmuje w pewnym mieście. I to jest coś właśnie na wzór tych takich wiedźmińskich zleceń. Nie ma tego dużo, ale walki są dość fajne. Ja tutaj gram na słabym poziomie, bo jestem słabym graczem, to wiadomo. Tutaj oglądam ekwipunek, trochę kojarzy mi się też z Destiny. W sumie podobna gra. <clears throat> No, to co właśnie chciałem wam pokazać na tym ujęciu, to też podsumowałem te takie ala wiedźmińskie zleconka. Lecimy dalej.
To jest taka kupa, w ogóle się tym nie przejmujcie, bo to jest ten. Ja nagrywałem tutaj, myślałem, że będę jakimś kurwa super monterem, ale totalnie mi to nie wychodzi. Za co was przepraszam, bo materiały są słabej jakości, ale macie tutaj ujęcie całej, znaczy no, przebiegu handlu mniej więcej, tak? Jak beznadziejnie się to robi na Xboxie, bo trzeba wszystko kurwa, tak przynajmniej mi się wydaje, że trzeba wszystko po kolei zaznaczyć i później to sprzedać. No cóż, trudno. W każdym bądź razie jeszcze ten kawałek wykorzystam na to, żeby poruszyć ten temat, że bo chyba nie mam nagrane tego tak dokładnie tutaj w ujęciach. Mianowicie macie jeszcze jedną taki quest, taką wersję questu z zabójstwami, tak jak te potwory wiedźmińskie zlecenia, coś w tym stylu, nie? Możecie też zabić innych alterdów i na nich dostajecie zlecenia i za ich głowy dostajecie pieniążki. Grałem tylko jedną klasą w tę grę, jak na razie. <clears throat> Tak jak widzicie, tutaj jest to ten taki ziomuś, co włada czasem. Ja nawet nie wiem, jak on się nazywa tak naprawdę. Ale jeżeli chodzi o gameplay, jeżeli chodzi o strzelanie, jeżeli, tak jak mówiłem, chodzi o historię, o to wszystko, nie zgadzam się z opinią, że ta gra jest 6 na 5. Całokształt, wykonanie, finalna wersja gry, która trafiła, wiem, tam były problemy z serwerami, problemy z połączeniem, ale 6 na 9 wydaje mi się, przepraszam, 6,5. Ocena w 10-punktowej skali jest troszeczkę krzywdząca. Tutaj macie jeszcze troszeczkę walki, troszeczkę robienia questów. <clears throat> Sama gra bardzo... O, tutaj właśnie też macie tutaj, o, otwiera i leci do następnego etapu, nie? Gdzieś tam oczyść. To są właśnie te czyszczenia tych miejscówek. Sama gra została trochę pokrzywdzona, wydaje mi się. Nawet bardzo pokrzywdzona, wydaje mi się. Byłem strasznie sceptyczny, jak ją pobierałem. Wszystkim, którzy byli zaciekawieni tytułem, cytowałem TV gry, mówię, że ona jest w Game Passie, na premierę, pewnie będzie jakaś lipa, nie? No niestety tak nie jest, jest zupełna odwrotność, na XS-ie nie ma w co grać. Zresztą na nowych konsolach w ogóle nie ma w co grać, nie ma nowych tytułów. I dlatego ta gra jest tak ciepło przyjmowana przez nas, przez użytkowników Xboxa, tak mi się przynajmniej wydaje, bo bardzo wiele osób w nią gra, prowadzimy klub i no widzę totalnie jakie liczby grają w tą grę. Każdy praktycznie gra w Outriders. A no, a jest już kilka dni po premierze, prawie miesiąc. Także gra trzyma popularność na pewno. Ludzie na pewno w to grają, na pewno o czymś to świadczy. I tutaj macie taki właśnie typowy obszar, który trzeba wyczyścić, nie? Typowy looter shooter obszarowy.
Gra jest wieloplatformowa. Tak, możecie grać w nią, możecie łączyć się z innymi platformami, co zwiększa jej atrakcyjność.
Gdzie znajdę tego Corrigana?
I oczywiście gra nie jest singleplayerowa, możecie bawić się do 3 osób, a nie ma chyba nic lepszego jak usiąść do gierki, która jest praktycznie za darmo, praktycznie nowa i zagrać sobie z ziomeczkami, tak? Jeżeli nie macie więcej jak 3 ziomków, no to super. Jeżeli macie więcej, musicie podzielić się na jakieś kurcze mniejsze grupy. Ale niewątpliwie jest to zaleta tej gry. O, tutaj mam fajne ujęcie, taki trochę to ujęcie jest trochę spoilerem, bo tam jest taki element, że ona tam gada trochę z fabuły i tutaj nagrywam też tego ziomeczka, co wisi. No ale spodobało mi się, nie?
Outrider. Kto ci to zrobił?
Spodobało mi się, także nagrałem to. Zgadzam się, biorę questa, no i będę napierdalał, napierdalał będę cały czas.
Wygląda jak list pożegnalny. Zahedi, znalazłam Outridera.
Tutaj to, co zdążyłem jeszcze nagrać, to jest taka typowa mechanika z Diablo. Można dostosować poziom trudności przez poziom świata. Potwory stają się wtedy mocniejsze, ale dostajemy więcej expa, co czyni naszą postać silniejszą. W takim trybie podsumowania, bo to już będzie ostatnie ujęcie, mało powiedziałem o tej grze, ale to jest taki bardziej nie poradnik, nie recenzja, tylko taki materiał zachęcający. Żebyście tam, nie wiem, kupili Xboxa, kupili Game Passa, zagrali w coś razem z nami, razem z naszym klubem. No ale w geście podsumowania, bo tutaj szarpnąłem się trochę na recenzję, to no ja tej grze jak na razie no nie wystawię może maksymalnej oceny, ale na pewno wystawię jej mocną ósemkę. Z racji tego, że ta gra wciąga, ta gra ma fajną fabułę, bardzo fajną fabułę, bardzo dynamiczną. Gra się w nią fajnie, ma polski dubbing, ogólnie jest super grą, także nie widzę innej opcji, jak wystawić jej tutaj mocne 8 na 10. Zapraszam do pobierania, zapraszam do wspólnej gry. Ja się żegnam, życzę miłego wieczoru. Zapraszam do oficjalnego klubu graczy z Polski. Trzymajcie się, cześć!